W rankingu FIFA drużyną, która ostatnio z jedenastką Morten Gamst Pedersen i z dziesiątką piłkarzy grających w ligach zagranicznych.
I większości
Oczywiście kilku piłkarzy z różnych względów jeszcze w tym składzie brakuje. Dziś, którzy dopingują tutaj naszą reprezentację w Faro.
dziś
I rozpoczyna Brede Hangeland, pole karne, dobre zagranie i teraz niewiele, naprawdę niewiele.
e,
Uwaga, Wojciech Szczęsny, no i teraz instynktownie broni Szczęsny. Najpierw błąd w ocenie Lewandowski, dobre teraz zagranie do Roberta Lewandowskiego.
lotu piłki
Lewandowski uwolnił się spod opieki obrońców. Robert Lewandowski strzela gol! Gol, bramka dla polskiego zespołu w dziewiętnastej minucie. Świadczy na od pięknej akcji. Strzał z dystansu, Jon Knudsen pokonany od dziewiętnastej minuty. Polska prowadzi z Norwegią.
Norwegią.
John Arne Riise bardzo daleko, no muszą wyskakiwać teraz nasi zawodnicy, ale byli blisko Norwegowie wyrównania.
Z przodu
Teraz John Arne Riise musi do niego podbiec Murawski, bo dysponuje przecież świetnym uderzeniem John Arne Riise, ale bardzo dobrze Wojciech Szczęsny. I właśnie Riise przy piłce, uwaga, John Arne Riise, brawo Wojciech Szczęsny. Bez ryzyka wybił piłkę znów John Arne Riise.
bardzo mocno.
Wybijają piłkę Polacy, ale za lekko. Jeszcze nie koniec tej akcji. Uwaga, szansa dla Norwegów i Wojciech Szczęsny umiejętnie przeszkadza, no ale kiedy tracą gole, trzeba, kiedy trzeba ten wynik gonić, no to nie zawsze to się wszystko tak udaje Norwegom. Jeszcze Björn Helge Riise, ale piłka nad poprzeczką polskiej obrony, defensywnych polskiej drużyny. Jeszcze Norwegowie, jeszcze gramy. Koniec meczu, a więc proszę Państwa, rok dwa tysiące jedenasty zaczyna się bardzo dobrze dla polskiej reprezentacji. W niedzielę wygrana z Mołdawią, dziś w składzie złożonym z graczy głównie z klubów zachodniej Europy wygrywamy z Norwegią w ważnym sprawdzianie.